Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj taka ciekawostka. Ciężko w ogóle w to uwierzyć. Tak się zastanawiam, ile może kosztować produkcja tego typu sprzętu. Tutaj opiekacz do kanapek. Tutaj termowentylator. No i słuchajcie, ostatnio była promocja w Biedronce, że jeżeli kupisz trzy rzeczy z działu przemysłowego, a tą trzecią rzeczą mógł być na przykład zeszyt, to wszystko przez pięćdziesiąt procent. No i moi drodzy, ten opiekacz, żebym nie był gołosłowny, opiekacz normalnie czterdzieści złotych, no i przez połowę dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dwie dychy za opiekacz. No i taki termowentylator. Nie wiem, może się spali, może nie. Myślę, że zwykle takie, tego typu termowentylatory chodzą po sześć dych. A tutaj słuchajcie, termowentylator to samo. czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i przez pół dwadzieścia dwa czterdzieści dziewięć. Ciekawa sprawa. No to ile, słuchajcie, może kosztować produkcja czegoś takiego? Jak coś takiego może kosztować dwadzieścia złotych w dzisiejszych czasach? No nie wiem, no może, może. Oczywiście chińszczyzna produkowana dla Biedronki. Opiekacz do kanapek. Dzięki, trzymajcie się.